Dzisiaj ze mną jest wyjątkowy gość, wyjątkowa osoba, ale wyjątkowa nie dlatego, o czym pewnie myślicie. Rafał Poniedzielski, znany bardziej jako Pono.
E, tak, witam. Rafał Poniedzielski, zwa, zwany Pono, e, więcej syn Al Capono, syn Aleksandra Poniedziel- Poniedzielskiego, także tak, witam wszystkich.
Ja powiedziałam o tym, że jesteś niezwykły, bo mniej będziemy mówić o twojej twórczości, bardziej o twoim dzieciństwie i to chyba jest zaskoczenie, bo powiedz proszę, gdzie się wychowałeś?
E, no, wychowałem się na wyścigach konnych, jestem wyścigowcem z krwi i kości, także mogę powiedzieć, że jestem w domu, tak, tutaj.
Bardzo mnie ciekawi to, jak wyglądało twoje dzieciństwo, właśnie wychowując się tutaj, bo mało osób wie, że to jest miasto w mieście tak naprawdę.
E, tak, swojego rodzaju jest to wioska Asterixa. No wiesz, ten kto tu nie był, ten, temu nie da się tego jakoś opowiedzieć, bo jednak to jest specyficzne miejsce ze względu na ludzi, ze względu ogólnie na otoczenie i, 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 i obcowanie z końmi. No powiem tak, no nie wyobrażam sobie lepszego miejsca w Warszawie na to, żeby spędzić dzieciństwo, bo jednak, no jak widać, jest gdzie się bawić, jest co robić, no tutaj.
A właśnie, jak wyglądały twoje zabawy jako dziecko wśród stajni?
Hmm, <laughs> ciekawe pytanie. Wiesz, my żeśmy, no co, tłukliśmy w te stajnie piłką, to na pewno, wkurzali się na nas, bo jednak te konie to odczuwały za ścianą. Yy, wiesz, no wtedy nie było, to nie były czasy komputerów ani, ani konsol, także myśmy spędzali dużo czasu na dworzu, biegaliśmy po, po, i po stodołach, i po stajniach, i, i, i ta smródka też jakoś tętniła życiem wtedy. Także, także tutaj ogólnie no, była nas cała grupa zbuntowanej młodzieży, <laughs> że tak powiem. I co, no bawiliśmy się, fajnie się bawiliśmy. Było naprawdę, no i, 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 i trochę, nie wiem, niebezpiecznie czasami, bo, bo jednak te pomysły były głupie, ale też, no, no mówię, no było kreatywnie, bo jednak z kijka zrobić, nie wiem, cokolwiek, to, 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 to trzeba było pomyśleć, no.
A powiedz mi właśnie, czy w, w związku z tym, że wychowywałeś się tutaj, to jakąś częścią twojego dzieciństwa też były konie i później miałeś z nimi jakąś styczność?
No, miałem taką możliwość jeżdżenia od dzieciaka na koniach. Niestety wzrost i waga mi yy, uniemożliwiły karierę dżokejską. Podejrzewam, że i talent też, bo, bo, bo za, za wiele go nie miałem, a, ale faktycznie yy, no tutaj nie było wyjścia. No mało osób było, no, które mieszkały na wyścigach i nie jeździły konno. To był naprawdę, to, to był ewenement. Natomiast ja już miałem taką możliwość, że paradoksalnie już jak chodziłem do przedszkola, to przed przedszkolem musiałem zrobić dwie przejażdżki. Co prawda kłusem tylko, ale, ale, ale faktycznie już musiałem jeździć, także nie miałem wyboru za bardzo.
A teraz jako dorosły człowiek i już jako e, twórca, czy to początek twojej twórczości miał miejsce właśnie też tutaj?
Tak, pierwsze studio to było, było u mnie w domu na wyścigach. Pierwsze teksty pisaliśmy u ojca na siłowni, bo, bo nas wyganiał z domu, żeby nie hałasować. Też na wyścigach. Także tak, ten rap tutaj powstawał, tutaj się wszystko rodziło, wszystkie pierwsze koncepcje gdzieś wychodziły stąd. Także tak, to jest kolebka, można powiedzieć, hip-hopu, <laughs> wyścigi konne, bo faktycznie od początku, no całą grupą żeśmy tutaj siedzieli i, i, i tworzyli. Pamiętam pierwsze wywiady, żeśmy dawali też tutaj przy basenie, także te wyścigi cały czas były obecne. Pierwszy teledysk, który żeśmy nagrywali też na Dżokejce, miałem okazję sobie pono-, po-, ponagrywać. Także tak, tak, wyścigi były od początku wkomponowane w ten hip-hop i, i mam nadzieję, że, że no ja jako y, przedstawiciel wyścigów konnych, raper, jestem właśnie kojarzony z tym miejscem, nie? Jestem wyścigowcem.
Czyli dalej jest to dla ciebie inspiracja.
Jest to mój dom przede wszystkim i, i jak daleko bym nie był, to gdzieś zawsze będę mówił, że jestem z wyścig, nie? I, i, i to jest, to jest fakt, to, tego, temu nie da się zaprzeczyć. Ale jeżeli chodzi ogólnie o jazdę konną, no to, to powiem szczerze, że może nie tyle co zaniedbałem, tylko praktycznie teraz to jeżdżę od okazji do okazji, także, także te konie są też cały czas gdzieś w moim życiu, ale, ale już no, nie w takim wymiarze jak tutaj na wyścigach, nie?
Znałeś tutaj praktycznie wszystkich. Jakbyś miał wymienić trzy takie postaci dla ciebie kultowe na wyścigach, to kogo byś wymienił?
No na pewno pan Tomasz Dul, na pewno pan Sałagaj, no i na pewno pan Jednaszewski, nie? To są takie trzy osoby, które pamiętam i które, które naprawdę robiły wielkie wrażenie osobowością i też, i też no, osiągnięciami, nie? Na torze.
A prywatnie lubisz tutaj przyjeżdżać, oglądać wyścigi?
Bardzo, ale z reguły jak nikogo nie ma. Także wyścigi to są, wyścigi są dla mnie taką mekką, ale w tygodniu, nie, nie podczas gonitw.
Masz tu swoją oazę.
Można tak powiedzieć. No.
Dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.